Wszystkim naszym widzom życzymy szampańskiej karnawałowej zabawy razem z Minimaxem. A już za chwilę Trixie i kolejna niesamowita przygoda w cyberprzestrzeni. Bob i Scott.
Gotowi? Jazda! Scott wyrywa do przodu, zmuszając Boba do niebezpiecznych akrobacji.
Dogonię cię! Morderca! Kuba rozpruwacz!
Podziwiamy dwóch wielkich sportowców darzących się ogromnym szacunkiem. To bardzo ważne, dzieci. Scott znów prowadzi, ale Bob nie zamierza się poddać. O! Kto wygra? Uwaga! Co zrobisz po odniesionym zwycięstwie?
Cyfra Plus to najlepsze kanały telewizyjne i programy radiowe oraz doskonały cyfrowy Canal Plus. Pamiętaj, cyfrowa promocja trwa. Antena satelitarna i dekoder Cyfra Plus 0 zł. Aktywacja Cyfra Plus od 29 zł. 3 nowe kanały Discovery do końca roku gratis. Jeszcze do końca grudnia wszyscy abonenci mają szansę wygrać samochody Peugeot 206. Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej. Bob i Scott.
To teraz mamy komputer? Tak!
Jest super, bez niego nie można się obejść.
To urządzenie naszych czasów. Dzięki niemu możemy nawiązać kontakt z całą planetą.
Tak, dzięki niewyczerpanym bankom danych zgłębimy wiedzę wszechświata.
Wiadomo, programy, gry, sieć internetowa to bardzo wzbogaca i...
To strawa dla ducha i...
Strawa dla ducha, mówicie?
Działa też?
Zakręt.